Nie. Bajerować się nie dajcie, na baby stare uważajcie. <laughs> No, żartuję. Na te baby, które są wredne, uważajcie. Opowiem wam, że tych bab wrednych na przykład jest coraz więcej. Biorą tylko pieniądze, jeszcze w dodatku obrabiają tylko dupę. Jest to naprawdę bardzo złe. I według mnie taką babę to trzeba kopnąć wiadomo gdzie. No. No ale to tak naprawdę to wszystko wina tych ludzi, którzy je tak nauczyli. Bo gdyby bab nikt nie nauczył tak się zachowywać, to wtedy może kiedyś byłyby lepsze i milsze. A tak czepiają się, do alkoholu się czepiają, do wszystkiego. Naprawdę, nie mam innego powodu do czepiania się tylko do alkoholu. A nigdy nie pomyślą, że alkohol to nie jest taki jeszcze najgorszy. Bo mi się wydaje, że najgorsze to by było, jakby ktoś ogólnie pracował w jakimś chorym, kurde, na przykład systemie. To byłoby gorsze od alkoholu. Bo alkohol to se każdy może pić i nie powinno się mu to zabraniać. A poza tym jesteśmy wolnymi ludźmi, a nie kurde jakimiś kurde pachołkami, którymi można po prostu miotać w każdą stronę.
No ale wam powiem, że baby to nie zrozumieją. To o nich nawet jak czasem się coś powie 2 do 2, to gówno rozumią.
Hono, mam dla ciebie ekstra ofertę.
No tak to właśnie jest.